Witajcie serdecznie. Witaj siostro, witaj bracie. W 2026 roku. Co dzisiaj sobie powiemy? Opowiemy sobie o tym, co robić w życiu, jak znaleźć swoją misję. I powiem wam, że ja osobiście to ponad 30 kilka lat kombinowałem, jak to zrobić. Przeczytałem mnóstwo książek, mnóstwo poradników, jakiejśkolwiek wiedzy z internetu, z YouTube'a. I powiem wam, że do 2021 roku nie byłem w stanie znaleźć od tej odpowiedzi. Myślę, że wielu z was też tak ma, no bo jako dorośli chodzimy często do pracy, której nie do końca znosimy, albo robimy rzeczy, przy których cały czas się martwimy, albo mamy stres, a jak już tego nie robimy, to potem jak już przychodzą pieniądze, to zastanawiamy się, czy rzeczywiście to jest to, co ja chcę robić. I teraz, moi kochani, to się nazywa misja. Po co tu jesteś na ziemi? I ta misja to jest bardzo trudne do odgadnięcia, jeżeli nie mamy odpowiednich narzędzi. I nawet jeżeli je mamy, to bardzo często trudno jest to znaleźć, więc ja uprzedzam, że ten film jest jakby dla tych, którzy chcą to po prostu odkryć praktycznie za free. Jeżeli chcesz i cieszy cię moja twórczość, to możesz mi postawić kawę, link poniżej będzie w opisie tego filmu. Tak jak w każdym opisie filmu macie do mnie kontakt i dane, więc tutaj dzisiaj przechodzimy już do rzeczy. I teraz, bardzo często większość z nas kieruje się jakby serduchem czy intuicją w wyborze partnera, nie? I często po tych 20, 30, 40 latach razem, o ile w ogóle, na ten moment ja mówię o wcześniejszym pokoleniu, dwa pokolenia wstecz, tak to działało, że po prostu jesteśmy ze sobą i zmieniamy się, bo w trakcie życia dowiadujemy się, kim jesteśmy, co chcemy, czego nie chcemy. I przychodzi taki moment oporu, takie pęknięcie w psychologii to się nazywa, że każdy chce zacząć szukać siebie, ale nie do końca już wtedy wie, jak to zrobić i często uważa, że to już jest za późno. I teraz, jak masz nawet 20, czy 15, czy 60, czy 70 lat i oglądasz ten film, to jest dalej nadzieja. Dlatego, że jest taki pan Sanders, który otworzył KFC w wieku 70 lat. Więc nigdy nie jest na późno. W wieku 70 chyba jeden został milionerem, więc w skrócie dzisiaj ta firma wygląda inaczej niż kiedyś, ale to nie znaczy, że ty tego nie jesteś w stanie zrobić. Mało tego, co powiem ci jeszcze dzisiaj. Widząc to po sobie, narzędzia, które mamy, takie jak YouTube, jak TikTok, jak Facebook, jak Instagram i te wszystkie tak zwane media społecznościowe, to jest niesamowita szansa na dotarcie do milionów ludzi. Ja kupowałem szkolenie, pamiętam w 2021 w styczniu, jak zostać autorem, czyli jak napisać dobrze książkę, żeby się czytała i sprzedawała. I wtedy moje otoczenie mówiło, pukaj się w głowę, 1600 zł za kolejne szkolenie gdzieś tam. I tak, powiem Ci, dzisiaj wiem, jak to zrobić, mam wszystkie materiały prawie już do tego, żeby to zrobić. I tutaj przed Wami się zobowiązuję, że to jest mój rok na to, żeby to po prostu przekazać Wam, żebyście sami mogli też sobie wrócić do wiary w siebie. Jak wrócić do wiary w siebie? No przypomnieć sobie po prostu to, że w wieku od 0 do 7 często nasze marzenia wtedy są zabijane przez otoczenie. Tego nie rób, tego tam nie możesz, taki nie zostaniesz i tak dalej. Dzisiaj mamy ten wyzwanie, że nasze dzieci już pytają o to i my chcemy dać im odpowiedzi, ale nie wiemy do końca jak i skąd. I teraz może to zabrzmi absurdalnie, ale przejdźmy już do meritum. Te wszystkie odpowiedzi na wszystkie twoje pytania odnośnie zdrowia, finansów, relacji, miłości, spokoju, bezpieczeństwa są w tobie. I możesz w różny sposób do tego podejść. Kinezjologia to jest jedno z tych narzędzi, których używam ja, bo to jest szybkie, bardzo jakby test mięśniowy podpowiada, czy tak, czy nie. Najtrudniejsze jest zadać pytania. I teraz jak zrobić konkretny ten rytuał? Czyli mamy czwartą minutę z hakiem. I teraz bierzesz sobie zeszyt, możesz wziąć sobie czysty, nowy zeszyt, możesz wziąć sobie kartkę, kartek kilkanaście i teraz bierzesz długopis albo dwa i nie bierzesz telefonu i idziesz gdzieś nad wodę albo do lasu, gdzieś do natury, gdzie nie ma dotarcia do czynników zewnętrznych. Najlepiej byłoby to była jakaś cisza i spokój. Nie zrobisz tego i nie zrobiłem tego w domu mimo setek prób. Okay? To jest pierwszy warunek, musisz wyjść gdzieś poza dom i to zrobić. Drugi to jest to, że musisz iść tam z otwartą głową. Tak? Czyli kompletnie na nowe ustawienie, tak jakby przychodzisz do odpowiedzi na pytanie, które zaraz sobie zapiszesz. Ale przed tym musisz sobie zrobić taki chill out, czy medytację, jak to nie nazwiesz. Wdechy i wydechy, żeby się uspokoić, żeby po prostu zresetować umysł, żeby nie myśleć o niczym. I teraz bierzesz sobie tą karteczkę i zapisujesz sobie jedno najważniejsze pytanie. Co ja tak naprawdę chciałbym w tym życiu robić? Tak? Czyli jeszcze raz. Co ja tak naprawdę chciałbym w tym życiu robić? I wypisujesz wszystkie odpowiedzi, które ci przychodzą. Zjeść lody, pojechać na Zanzibar, kupić kota, sprzedać rower, cokolwiek. Masz wypisać wszystko. Tego jest 50, 100, 150, 200, nawet 300 rzeczy. I ta rzecz pierwsza, która przyjdzie i spowoduje, że uśmiech na twojej twarzy, to jest to, co ty teraz chcesz, to, co ty teraz potrzebujesz z perspektywy ciała i umysłu. A jak zaczniesz pisać dalej i zaczniesz pisać, że chciałbyś na przykład pomagać ludziom, albo chciałbyś, żeby robić to, co kochasz, albo różne inne rzeczy takie, które przychodzą ci z wnętrza ciebie, to jest bardzo często znak świadomości od Boga, źródła, jak to nie nazwiesz, to jest to.
I jak to jest prawdziwe i dobrze zrobione, za pierwszym razem rzadko się udaje, chociaż teraz w 2026 szybciej niż kiedyś, jak ja w 2020 zaczynałem, to powiem Ci, ta odpowiedź, która przyjdzie, w której się wzruszysz, albo to ją poczujesz, ciary, albo cokolwiek innego, taki duchowy znak w tobie, w ciele, umysłu i duszy, takie zjednoczenie, to to jest moja misja. 2,5 minuty dałem Ci przepis, jak to zrobić. I to nie może być 5-10 rzeczy, które Ty wymyślisz. To ma być naprawdę napisane wszystkie rzeczy, takie 50, 100, 200. Dlaczego? Bo Ty wtedy wypisujesz, rozmarzasz się, dosłownie Twój umysł wchodzi w inny stan. Czy to jest alfa, teta czy delta, to już zależy od głębokości tej medytacji, tego Twojego nastawienia, tej po modlitwie najlepiej to zrobić, dlatego że modlitwa zwiększa częstotliwość pracy umysłu i masz szansę na chwilową koherencję umysłu i serca. Więc kochani, to jest to i tyle i aż. Jak zrobicie, napiszcie w komentarzach, co wam powychodziło. Jeżeli wam się nie udało raz, drugi, to za trzecim razem, jak się nie uda, to piszcie do mnie, trzeba będzie się umówić na spotkanie, co zrobić, czy sprawdzić, jakie są blokady, które powodują, że ty tego nie jesteś w stanie zrobić. Okay? Ponieważ mogło dojść do tego w perspektywie dzieciństwa, kiedy twój umysł ocenił twój dar i taka sytuacja mogła mieć miejsce w większości z was tutaj w nadświadomości, czy w biologicznym cykli pamięci komórkowej, czy choćby w umyśle, który zablokował wewnętrzne dziecko i podświadomie zrobił się program pod tytułem nie możesz, nie chcesz, nie będziesz, to nie jest dla ciebie dobre. Często za tym stoi na przykład nakrzyczanie przez rodzica, a ty jesteś znowu zsikany, ty jesteś znowu nie słuchasz, ty nie jesz nad talerzem, ty coś nie tamto i te wszystkie niby z miłości dane komentarze powodują w nas przekonania, jestem głupi, jestem bezwartościowy i to tak mocno zamyka, że nie jesteś w stanie potem w dorosłości decydować. Dlaczego? Dlatego, że twoi rodzice wykorzystywali metodę przede wszystkim pierwszą i drugą, metodę wychowawczą, czyli informację na zasadzie autorytetu. Jak to działa? Jak to działa odnośnie autorytetu? W skrócie, masz ich słuchać, czyli nie jesteś w stanie potem słuchać siebie. O tym też zrobię wam film. Kochani, pamiętaj, siostro, bracie, zrób coś dziś inaczej. Macie wszystko tutaj w tym filmiku. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.